Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Drax, a to jest gra The Spatials. Dzisiejszą recenzję dedykuję głównie fanom Star Treka, ponieważ pomimo, że ta produkcja nie ma nic wspólnego oficjalnie z uniwersum Star Treka, to jednak w jakiś sposób gdzieś tutaj odnajdujemy pewne podobieństwa i pewne elementy, o czym w trakcie recenzji się dowiecie. Co to jest właściwie The Spatials? Otóż jest to symulator budowania kosmicznej kolonii, kosmicznej bazy i zapewniania jej wszelkiego rodzaju potrzebnych surowców, wszelkiego rodzaju rzeczy do produkcji, wszelkiego rodzaju elementów, które pozwalają nam na zachowanie dodatniej gospodarki, dodatniej ekonomii, tak abyśmy po prostu zarabiali pieniążki i mogli się dalej rozbudowywać. Gier poruszających tematykę budowy bazy kosmicznej było w historii już kilka. Jednak takich wyjątkowych tytułów praktycznie nie mieliśmy, a ostatnimi czasy mogliście, podobnie jak ja, doznać pewnego rozczarowania, ponieważ powstała produkcja Starbase coś tam, coś tam. W tym momencie nie pamiętam, nawet jest to w sumie nieistotne. W każdym bądź razie był to symulator właśnie budowania bazy w przestrzeni kosmicznej. Problem w tym, że deweloper zdecydował się bardzo szybko ogłosić, że zamyka pracę nad projektem, pomimo że sprzedawał dostęp do dostęp. Sprzedawał właśnie wersję w formie wczesnego dostępu za całkiem niemałe pieniądze. Projekt miał się rozwijać, było dużo rzeczy obiecanych. No i w pewnym momencie dowiedzieliśmy się, że za miesiąc czy dwa wydajemy pełną wersję, nie będzie wielu feature'ów, które były pierwotnie zapowiadane i na tym deweloper ogłosił, że kończy pracę nad tym tytułem. No niestety to była wielka wpadka, wielkie rozczarowanie i przede wszystkim, no powiedziałbym, że troszeczkę oszustwo. A szkoda, ponieważ sam tytuł no, miał potencjał, był bardzo taki obiecujący. Niemniej jednak nic z tego nie wyszło. Gra The Spatials natomiast miała co prawda swój wczesny dostęp, ale nie na Steamie. Na Steamie pojawiła się kilka dni temu już w formie finalnej i w formie, która jeszcze ma szansę jak najbardziej się rozwijać, natomiast co jest ważne, po prostu jest to faktycznie dopracowana gra. Faktycznie już jest to produkt finalny. Wcześniej na Dezurze, czy jakoś tak to się nazywa, coś alternatywnego dla Steama, była ta gra w formie wczesnego dostępu właśnie przez długi czas, a na szczęście na Steamie pojawiła się już w formie finalnej.
Bardzo dobrze zresztą się stało, że na Steamie wylądowało to już w formie finalnej, ponieważ wiemy, jak często kusimy się na to, żeby kupić coś w formie wczesnego dostępu tylko dlatego, że zapowiada się dobrze, po czym gra nam się nudzi z powodu jej nieukończenia, z powodu małej ilości elementów faktycznych już zaimplementowanych. No i w momencie premiery często już po prostu nie mamy ochoty wrócić do danego tytułu. Na szczęście właśnie ta produkcja pojawiła się w tym momencie na Steamie w formie finalnej. Co to jest, jak się w to gra i czy właściwie warto zagrać? Otóż jest to symulator budowy kolonii w rzucie izometrycznym z grafiką 2D, z grafiką taką troszeczkę kreskówkową i przypomina mi to bardzo stary tytuł Theme Hospital. Może starzy gracze pamiętają, był kiedyś taki symulator budowy szpitala, ale właśnie z przymrużeniem oka, troszeczkę w takiej kreskówkowej konwencji, z bardzo śmiesznymi chorobami, z bardzo śmiesznymi urządzeniami, właśnie w rzucie izometrycznym, gdzie stwarzaliśmy jakby miejsce, w które przybywali różnego rodzaju pacjenci, klienci i to miejsce miało w jakiś sposób zarabiać na siebie. Więc nasza baza tutaj przypomina troszeczkę tą konwencję, ponieważ z jednej strony my musimy dbać o to, żeby nasi ludzie mieli co jeść i żeby mogli funkcjonować, mogli się rozwijać, ale z drugiej strony również tworzymy miejsce handlu, miejsce, w które udają się różnego rodzaju kosmiczni podróżnicy po to, żeby zrobić zakupy, no i przy okazji zostawić u nas troszeczkę pieniążków. Jednym więc z elementów rozgrywki jest budowa wspomnianej bazy. Zaczynamy zresztą, co jest bardzo istotne, na losowych planetach, w losowym wszechświecie, więc za każdym razem, kiedy będziemy zaczynać grę, generuje nam się to od początku losowo, więc dzięki temu możemy wielokrotnie zaczynać w troszeczkę innym settingu i rozpoczynamy swoją budowę. Jednak to, co odróżnia The Spatials od innych produkcji tego typu, to fakt, że nasza uwaga nie skupia się wyłącznie na naszej kolonii, ale organizujemy różnego rodzaju wyprawy, wypady na inne planety, na inne światy, po to, żeby zdobyć, pozyskać nowe surowce, otworzyć nowe szlaki wydobywcze, handlowe. I tutaj tworzymy właśnie takie grupy wypadowe, które przypominają mi mocno grupy ze Star Treka. W momencie, kiedy bohaterowie seriali, filmów Star Trek eksplorowali różne planety, pojawiali się na za pomocą teleportera na nowej planecie, no i zaczynali eksplorację. Tutaj podobnie się dzieje, planety są dziwne, mają różne ciekawe biomy, mają różne ciekawe czasami artefakty, a nasi bohaterowie pod pewnymi względami przypominają nawet wizualnie kostiumy właśnie ze Star Treka. Mamy różnego rodzaju czerwone koszulki, żółte koszulki, niebieskie koszulki. Co prawda się to stricte nie pokrywa, ale możemy się dopatrzeć, ponieważ właśnie za pomocą kolorów uniformów są rozgraniczone klasy postaci i dzięki temu możemy właśnie łatwo ich rozpoznać. Eksplorując planety, przede wszystkim walczymy, tudzież czasami mamy coś znaleźć i po ukończeniu takiej misji planetarnej możemy z tej planety ustalić szlak handlowy, który będzie nam co pewien czas dostarczał określonego rodzaju surowców, które na tej planecie występują. Możemy w danym układzie słonecznym założyć placówkę dyplomatyczną, przydzielić tam naszych ludzi, co zwiększy tempo dostarczania surowców i w ten sposób eksplorujemy galaktykę. Galaktyka dzieli się na sektory. Sektory są związane z levelami postaci, także nasze postacie levelują i w związku z tym mogą na coraz bardziej niebezpieczne misje się udawać. Sektory są z kolei pełne planet, pełne układów słonecznych przede wszystkim, które z kolei dzielą się właśnie na zbiory planet. Jest tego całkiem sporo, poza tym możemy każdą misję powtarzać wielokrotnie, co zwiększa nam ilość dostarczanych potem surowców. Brzmi to bardzo fajnie, ale czy jest dobrze wykonane? Otóż mam troszeczkę różnych zastrzeżeń do The Spatials. Pierwszym zastrzeżeniem jest troszeczkę takie mało dopracowane poruszanie się naszych postaci na misjach. Otóż poruszają się one jakby z lekkim lagiem. Troszeczkę słabo reagują na kliknięcia myszy. Poza tym, kiedy postać porusza się troszeczkę w bok, to idzie jednocześnie do przodu i przesuwa się w bok. Po prostu nie mamy tych animacji dopracowanych pod kątem obrotu postaci, pod kątem ich faktycznego zachowania na powierzchni. Jest to bardzo mocno uproszczone. Na początku zdecydowanie mi to przeszkadzało, aczkolwiek można się do tego przyzwyczaić do pewnego stopnia. Poza tym gra niestety czuć, że miejscami była przygotowana pod różnego rodzaju urządzenia mobilne. Na szczęście nie objawia się to jakimiś mikrotransakcjami czy uproszczoną rozgrywką, ponieważ sama rozgrywka jest całkiem rozbudowana, do czego jeszcze tutaj dojdziemy. Natomiast Objawia się to przede wszystkim sposobem w nawigacji. Otóż kiedy budujemy naszą bazę, mamy albo tryb obserwowania, gdzie za pomocą myszy możemy przeciągać, przytrzymując teren, przeciągać po prostu obraz, podobnie jak to na ekranach dotykowych się dzieje, albo przełączamy się w tryb budowania, kiedy możemy ustalić, gdzie powstanie jakiś obiekt, jakieś pomieszczenie, ale w tym momencie nie możemy przesuwać ekranu. Jest to oczywiście podyktowane tym, że taka jest ergonomia użytkowania ekranów dotykowych. Niestety w przypadku gry na PC-ta często budując chcielibyśmy jednocześnie przeskrolować obraz, żeby po prostu gdzieś coś jeszcze zobaczyć i tak dalej. No niestety musimy się tutaj przełączać między tym trybem widokowym a trybem budowania. Poza tym gra posiada dosłownie zero opcji w menu, jeśli chodzi o ustalanie grafiki i czegokolwiek. Możemy muzykę włączyć, wyłączyć, zgłośnić lub ściszyć dźwięki, ale to jest wszystko. Gra nie posiada żadnych opcji graficznych i to jest znowu element typowy z gier mobilnych. Wygląda to całkiem przyzwoicie od strony wizualnej, chociaż muszę przyznać, że ten styl graficzny mnie nie urzekł. On jest adekwatny, on jest wystarczający, on jest zadowalający, natomiast nie ma w nim takiej iskierki jakiegoś estetyzmu, jakiegoś takiego elementu, że to wydaje się piękne, że to wydaje się w jakiś sposób bardzo przyciągające. Grafika po prostu jest. Natomiast to, co w tej produkcji zdecydowanie się spodoba wielu poszukiwaczom właśnie tego rodzaju gier budowania kosmicznej bazy, to stopień rozbudowania tego całego systemu, ponieważ nasze postacie zdobywają poziomy, jest ich całkiem sporo. Im wyższy poziom postaci, tym więcej ona ma potrzeb różnego rodzaju, które musi zaspokoić baza w postaci różnego rodzaju pożywienia specjalnego, rozrywki, środków czystości, no przeróżnych rzeczy. Im wyższy poziom, żeby spełnić wymagania na wyższy poziom, po prostu musimy mieć odpowiednie rzeczy w bazie. Poza tym zdobywamy nowe skille na postaci, zdobywamy nowe przedmioty. Możemy to wszystko levelować. Nasza baza w pewnym momencie staje się naprawdę rozbudowanym, potężnym kompleksem. Na filmiku, który Wam pokazuję w tle recenzji, co prawda są tylko moje pierwsze kroki, ponieważ kilkukrotnie rozpoczynałem rozgrywkę od nowa, nauczony błędami wcześniejszymi, jakie popełniłem. Niestety uważam, że tutorial w tej grze jest słaby. On co prawda występuje, natomiast dotyczy takich rzeczy bardziej oczywistych, natomiast te mniej oczywiste rzeczy często nie są wyjaśnione, więc ja z tego tutoriala zadowolony nie jestem. Spowodowało to, że Musiałem grę zaczynać kilkukrotnie od nowa, natomiast za którymś razem już możemy załapać i możemy stworzyć bardzo, bardzo rozbudowany kompleks. Jeżeli zobaczymy jakieś tam oficjalne materiały z tej gry, to naprawdę potężne bazy, potężne sieci pomieszczeń, różnego rodzaju funkcji, przetwórstwa w tej grze występują. Oczywiście, tak jak powiedziałem wcześniej, to wszystko musi na siebie zarabiać, to wszystko musi mieć stałe dostawy surowców ze wspomnianych planet, które my musimy podbić, więc tworzymy taką placówkę. Nawiasem mówiąc, jesteśmy <laughs> częścią Federacji, więc znowu tutaj element żywcem zainspirowany Star Trekiem. Federacja tworzy po prostu nową placówkę, my dostajemy przydział i tak się zaczyna nasza przygoda. Podsumowując, The Spatials jest grą ciekawą, przede wszystkim stosunkowo niedrogą, bo w dniu premiery ona kosztowała troszeczkę ponad 9 euro. Ja bym sugerował mimo wszystko jeszcze poczekać na jakąś dodatkową obniżkę cenową i wówczas ta gra, powiedzmy, że jest warta zakupu. Niestety nie jest to produkcja pozbawiona wad, nie jest to produkcja, która by sprawiła, iż wygłodniały fan gry ekonomiczno-strategicznej osadzonej w przestrzeni kosmicznej właśnie takiej z budowaniem jakiejś bazy, niekoniecznie zarządzaniem wojskami, tylko właśnie skupionej na rozwoju kosmicznej bazy, nie jest to gra idealna, nie jest to spełnienie naszych marzeń. Natomiast nic lepszego w tym momencie moim zdaniem nie występuje, dlatego jeżeli lubicie takie produkcje, jeżeli czujecie, że już dawno chcieliście w coś takiego zagrać, ale niestety nie było w co, to The Spatials jest najbliższe temu upragnionemu ideałowi i bardzo się fajnie sprawuje. Na koniec jeszcze jeden plus gry. Otóż wielkim plusem jest muzyka, która totalnie mnie zaskoczyła. Muzyka nadaje takiego epickiego klimatu kosmicznych eksploracji. Ja, jak wiecie, bardzo na muzykę w grach komputerowych i w ogóle zwracam uwagę na ścieżki dźwiękowe w filmach i tak dalej. Więc tutaj nie spodziewałem się, że w produkcji takiej niezależnej, w sumie stworzonej, podejrzewam, jakimś tam niższym budżetem, że muzyka okaże się tak dobra i ona mocno wyciąga tą rozgrywkę w górę. Gdybyśmy nie mieli tej muzyki, podejrzewam, że oceniałbym tą produkcję troszeczkę niżej, a tymczasem właśnie dzięki muzyce czujemy klimat i chociaż grafika nie sprawia tutaj wielkiego wrażenia, tak jak powiedziałem wcześniej, nie robi na nas takiego wrażenia, że to jest mega klimatyczna produkcja, natomiast muzyka, owszem, i dzięki muzyce ta gra sporo zyskuje. To będzie wszystko w kwestii The Spatials. Zapraszam do komentowania, zapraszam do kliknięcia łapki w górę, jeżeli się podobało. Zapraszam do subskrypcji nowe osoby na kanale. Tymczasem trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!